Sobie czarnucha.
Mogę cię... Mogę cię kopnąć.
A ja chcę czarnucha.
Wybrałeś?
Wybrałem.
Lepiej czarny niż łysy.
<laughs> No dokładnie.
Albo dziewczyna.
No.
Lunchowa lady.
Lunchowa pani.
Mhm.
Pani księżniczka. A, bo są egzaminy końcowe.
A, stary. To, to ja we wrze- to ja w, za dwa miesiące. Nie, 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 nie. To ja za dwa tygodnie. Dobra, szukamy, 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 szukamy. A nie się opierdalamy.
A jak coś, to będziemy spierdalać.
Tak.
Nie, ja to powinienem zdejmować, powiedzieć, a potem będziemy spierdalać.
Odcinek z, la z LunchLady, ale rymujemy cały odcinek. Co znalazłeś? A, jeden, ten.
Eee, no.
Osiem. A tu nie było medkita? Nigdzie? Patrzyłeś?
Eee, nie, nie patrzyłem, bo ja tylko tam weszłem.
No to patrz, kurwa, dobra, nie ma. Spierdalamy do toalet. Nasze ulubione. Tu gdzie zginęliśmy. Tu nie ma. Wszędzie zostawię otwarte drzwi. O, medkit. Chyba że, chyba że jesteśmy w jakimś pomieszczeniu i usłyszysz, to zamykamy, nie? Ale tak to zostawiamy otwarte, bo jak padniemy czy coś, no i też jak szukamy, no to wiemy już, że były przeszukane. Dobra, tu nic nie ma chyba. Ona tam...
Ja widziałem czerwone.
O, no właśnie ona tam gdzieś łazi. Tam po prawo.
Tam?
Tam, gdzie patrzę. Tam.
Okej.
Tylko jak patrzę tak trochę pod kątem, to widzę tam czerwone światło.
To chodź w tamtą stronę.
No właśnie. No idziemy, idziemy, idziemy. I, i, i idziemy. Good luck. Kutasy. Ła.
Ja idę, ja idę do tej klasy.
Dobra, ja znalazłem jeden zeszyt.
Książki.
Pamiętaj też o kluczach, nie? I medkita znajdź.
Jezu, to była twoja latarka.
Słyszę. O, idzie, idzie. Biegnij slalomem. A, slalom, skurwysyny.
Goni?
Tak, najgorsze jest to, że nie mamy klucza i musimy ją jakoś wyminąć tutaj.
To może tam pobiegnie.
Aaaa!
Ja biegnę... A, nie da się. O fuck, o fuck, o fuck.
Dobra, ja ją wyminąłem. <laughs> Właśnie.
Nie! Padnę.
A nie masz apteczki, nie?
Nie mam.
No, kurde, bele mole.
On... Ona mnie... Ona mnie zaskoczyła, kurde, bo biegłem dookoła tego słupu, ale ona zamiast pójść do przodu, to ona przeszła tam, gdzie jakby ja byłem, nie?
A.
Gdzie biegłem.
Stoi tam?
Dookoła słupu biegłem.
Ale stoi tam, czy nie?
Obok mnie?
No.
Nie widzę jej.
A gdzie pobiegła?
Chyba jest przy toaletach? Czekaj.
No kurna. Stary.
Nie.
Czyli uciekła, tak?
Chyba uciekła.
Dobra, idź do toalety. Scho-
Chociaż czekaj.
Kurwa.
Słyszę ją.
Też, chowam się.
O, widzę ją, widzę ją. Wiem, gdzie ona jest, dobra.
Dobra, mam klucz.
Ona jest jakby przy tym wejściu, co ty prowadzisz.
Wiem, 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 słyszę, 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 słyszę. Ja mam klucz. Kurwa, słyszę ją za ścianą.
Idzie do mnie.
Zajmij się nią.
Niech się zajmie.
Jak będzie szła w stronę filarów idzie?
Ona... No, idzie w stronę filarów, czy w ten korytarz.
O, widzę, przyszła do mnie, przyszła do mnie, przyszła do mnie.
To uciekaj.
O kurna, o kurna, o kurna, o kurna. O kurde.
Stój, bo cię potnę!
Kurna.
Zginąłeś w takim samym momencie, gdzie jakby ja, nie?
Tak. Czekaj, ja mam metki. Czekaj, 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 czekaj.
Ej, tu można skakać!
Już ją widzę. No można, chodź do mnie.
Ja nie wiem. Ja jestem w jakimś...
Wyjdź na korytarz.
A gdzie ona jest?
Daleko, wyjdź na korytarz. Chodź. Ona była tam i szła w tą stronę.
Widzę cię, widzę cię.
Albo wyjdzie stąd, albo stamtąd. Więc patrzymy. I biegniemy w tam za nami, nie? Tam skąd przyszedłeś. Biegniemy korytarzami.
Tak.
Nie, bie nie wbiegamy do pokoju, tylko biegniemy korytarzami. Naucz się ją wymijać, no. I jak biegasz, to zamykaj za sobą drzwi. Jak przebiegasz przez jakiś pokój, to ją spowalniasz. Kurwa, zgubiła się. <laughs> Będziesz o osiemnastej na premierze mojego odcinka?
Tak.
To dobrze. O! Widzę!
O!
Widzisz, bez muzyki. To dobrze, że będziesz, bo jest w cholerę śmieszny. Dobra, zamknij, zamknij. Dobra, ja zamknę. Biegnij, stary, biegnij, biegnij, biegnij. Tu nie. Biegnij, Krzysiu, biegnij! Wierzę w ciebie! Biegnij jeszcze! Biegnij! Teraz lewo! I robimy kółeczko, jak na W F-ie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Chyba że mam fi...
Ty mnie widzisz? Biegnie za mną?
No tak, zupełnie za tobą. Oj, kółeczko, Krzysiu, w tę stronę! Biegnij!
Chwila.
Lewo na burtę! Nie tu, tu! Tu!
Yy...
Chodź!
Zamykaj!
Nie zamknąłem! A!
To biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Chodź.
Ja zamknę.
Dobra. No i Krzysiu, biegniemy jak na W F-ie. No i znowu w lewo.
Śmieszne te LunchLady.
Wiem.
Zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Ladies? Ty... Ladies to jest liczba mnoga, a my nie chcemy kilka babek.
<laughs> Nie!
<laughs> Dobra.
LunchLady, dobra.
Krzysiu?
Ej, a czy my możemy Lunch Zero to nazwać?
Idzie, idziemy.
Żeby nie było żadnej baby?
Chciałoby się. Musimy iść w tę stronę.
Mm.
Smacznego.
Dzięki.
Nadzieja jest we mnie.
No.
I tak to wszystko spierdolę, ale nadzieja jest we mnie.
<laughs> No właśnie, spierdolić, ale no.
Ej, wyrażaj się przy dziecku.
A tam on.
<laughs> On przeklina na nauczycielkę od matmy.
<laughs>
Ty spierdalaj, ty mała ruro! Wykurwaj! Pałaco, kurwa! No tu nie ma zeszytu, no bez kitu. Ani apteczek, ani zeszytów. Ale za to jest jedna wielka baba.
Ciekawie.
Nie wielka, pierdalna. Ogromna. Nie, no tu już nie ma zeszytów, no stary. Wszystko przeszliśmy.
Hmm.
My musimy być naprawdę tak ułomni, żebyśmy my tego nie widzieli, że ja nie wiem. Każdy pokój przebiegłem.
No.
Kto dołączył? Pewnie Maciek.
Siema Maciek.
Cześć Maciek, wiedziałem. No tu nie ma zeszytu, no stary.
Maciek?
Mm.
O kurde, goni mnie. Maciek? Halo? Dobra, czyli Maciek nie chce, bym mu grę kupił, okej. A Retox żyje?
On umarł.
Ej, ej, wiesz co, ja, ja myśl, ja nie...
Umarł.
Może lepiej się poddać?
No, to chyba będzie za długie.
Dobra. Przytul mnie. Nie, ja se to potnę. Ja se to potnę, tylko no nie można go znaleźć. Za chuj.
Mhm.
Zdobyto doświadczenie czterysta osiem minut, upłynięty czas pięćdziesiąt siedem <laughs> minut. To co, wychodzimy?